Dzień dobry w czwartek. Dzisiaj czytamy taki urywek świętego Jana, który uważam za jeden z najpiękniejszych. Chociaż nie ma tam jakichś pięknych słówek, ale on pokazuje mi osobiście, czym jest prawdziwa wiara. My mamy różne definicje tej wiary, różnie sobie interpretujemy tą definicję tego, kto jest wierzący i dlaczego jest wierzący. A Jezus dzisiaj daje bardzo proste kryterium, bo pokazuje, że prawdziwa wiara to jest dar od Ojca, całkowicie dar za darmo, bo mówi, kto, kogo nie pociągnie Ojciec, ten do mnie nie przyjdzie. Czyli jeżeli, jeżeli jestem uczniem Jezusa, takim naprawdę uczniem Jezusa, to to jest po prostu dar. Mówimy w Kościele o łasce wiary. I to jest coś, co musi spuszczać powietrze z balonu pychy każdego człowieka wierzącego w Jezusa, bo, bo jakby mówię o tej, o tym sposobie wiary w Boga, będąc chrześcijaninem. Jeżeli mówisz, że jesteś wierzący w Jezusa, to musisz spuścić powietrze z balonu swojej pychy i powiedzieć sobie, że to nie jest żadna twoja zasługa. To nie jest żaden, żadna, nie wiem, nie jest to czymś, czym mógłbyś się chlubić. To jest po prostu darmowy dar od Pana Boga, od Ojca dla ciebie. I co to znaczy, dlaczego to jest najpiękniejszy fragment? Dlatego, że taki sposób patrzenia na swoją wiarę, na to, że jestem człowiekiem wierzącym, musi, podkreślam to słowo musi, zmienić moje myślenie o wierze czy niewierze innych ludzi. No bo znowu jesteśmy w, różny, w różnych relacjach, w różnych zależnościach i czy chcemy, czy nie chcemy, oceniamy innych ludzi, również pod, pod względem ich wiary, ale mówię to z perspektywy człowieka wierzącego, żeby to było jasne. I jeśli mam w pamięci to, że sam mówię, że jestem wierzący i tak przeżywam swoje życie i wiem, i czuję, i pamiętam o tym, że to jest dar darmowy, to nie mogę wiary lub niewiary innych ludzi brać jako argumentu za nimi lub przeciwko nim, bo, no bo to byłoby jakąś hipokryzją, to by zaprzeczało temu właśnie, że moja wiara jest darem od Ojca, jest czymś, co kompletnie mi się nie wierzy, nie należy. Dalej, to znaczy, że jeśli przyjmuję, że moja wiara, przeżywana również zewnętrznie w postaci y, jakichś zachowań religijnych, pobożnościowych, jest prawdziwa, to ja nie mogę wymuszać tego sposobu życia na innych ludziach. I nie mogę innych ludzi wartościować przez pryzmat tego, czy oni, nie wiem, chodzą do kościoła, czy nie chodzą. To tak bardzo upraszczając całą działalność, że tak powiem, religijną ludzi wierzących. Nie mogę powiedzieć, że ktoś jest wierzący tylko dlatego, że chodzi do kościoła, albo że jest niewierzący, bo do tego kościoła nie zagląda. Nie wiem, co się dzieje w jego sercu. Oczywiście, jeśli ktoś ma taki wgląd w serce człowieka, zazdraszczam, ale znowu uważam, że jeżeli ktoś ma taki dar, że może zaglądnąć do serca człowieka, czyli w jego głębokie motywacje, pragnienia, to, co on przeżywa, to jeśli jest autentycznie wierzącym, to nigdy tego nie wykorzysta przeciwko temu człowiekowi. Wręcz przeciwnie, jeśli ma taki dar, to zamilknie, bo to, co tam się dzieje, to jest bardzo intymna sprawa. Zresztą jak w każdym z nas. I y, można być człowiekiem religijnym, można być człowiekiem praktykującym. Coraz częściej mówimy o tym po latach mówienia, że ktoś jest wierzący, niepraktykujący. Coraz częściej mówimy o tym, że są ludzie praktykujący, niewierzący. To znaczy taki, tacy, którzy zachowują jakieś zewnętrzne rzeczy, które wynikają z różnych sytuacji, z tego, że zostaliśmy tak wychowani, że jesteśmy w takiej kulturze. Tutaj to y, szkolne pytanie, co by było, gdybym się urodził na przykład w Syrii, czy rzeczywiście byłbym chrześcijaninem? Chociaż tam są chrześcijanie, ale są w dużej mniejszości. Albo gdybym się urodził w Chinach, czy rzeczywiście byłbym chrześcijaninem? Pytanie zaczepliwe, mówię szkolne, bo takie dzieci zadają, ale ono jest bardzo zasadne, bo ono też pokazuje, że wiele naszych zachowań religijnych, pobożnościowych wypływa właśnie z kontekstu, w którym żyjemy, z historii naszej rodziny, z naszych wewnętrznych jakichś lęków, które nosimy, zranień i tak dalej. Tutaj oczywiście cała psychologia religii się kłania i cała socjologia religii. Warto sobie takie rzeczy poczytać czasami, żeby zobaczyć i obnażyć też w sobie, niekoniecznie w innych, ale w sobie różne postawy religijne i zobaczyć, że za nimi wcale nie musi się kryć jakaś głęboka wiara, czyli to, co nazywa dzisiaj Jezus darem darmowym, tą łaską. Warto zobaczyć, że to, że robię coś zewnętrznie, chodzę do kościoła, nie wiem, odmawiam różaniec, uczestniczę w różnych religijnych akcjach, wcale jeszcze nie znaczy, że jestem człowiekiem wierzącym. I to, co teraz mówię, to nie jest jakieś ocenianie ludzi pobożnych, żeby znowu się nie zbiegli ci wszyscy, którzy uważają, że ja nie lubię pobożnych. Tylko jeśli czytam Ewangelię i Pan Jezus mówi, że jeśli ojciec go, jeżeli ojciec kogoś nie pociągnie, to ten ktoś nie może przyjść do Jezusa, no to właśnie o tym mówię cały czas, że wiara jest łaską, jest darem, który, okej, możemy tak przyjąć, bo w Kościele też tak mówimy, że wszystkim Pan Bóg daje ten dar i znowu jakby w podtekście jest to, no ale <laughs> nie wszyscy są godni, nie wiem, nie wszyscy przyjęli i tak dalej. Straszne to jest takie gadanie.
Być może nie wszyscy jeszcze odkryli ten dar, ale to, że nie odkryli, to nie znaczy, że mają złą wolę. To nie znaczy, że są złymi ludźmi. To znaczy, że właśnie jeszcze nie odkryli. Może warto nic nie dodawać, zostawić. To jest, to jest bardzo ważne kryterium człowieka wierzącego. Oczywiście to jest moje prywatne zdanie, że jeżeli jesteś człowiekiem wierzącym, uznajesz Pana Jezusa jako Zbawiciela, wiesz, że On jest dla ciebie kimś szalenie ważnym, to naprawdę masz pokorę wobec wiary lub niewiary drugiego człowieka, bo nie możesz wymuszać na nim jakichś zachowań religijnych. Bardzo często to jest, szczególnie u osób starszych, które mają dzieci, które poszły swoją drogą, to znaczy nie poszły drogą wiary, przynajmniej tego nie widać na zewnątrz. I bardzo by chcieli, żeby ci ludzie chodzili do kościoła, odmawiali różaniec, odmawiali modlitwy poranne, wieczorne i wtedy mieliby takie przekonanie, że, że dobrze spełnili swój obowiązek. Tymczasem w wierze chodzi o coś głębiej. I właśnie myślę, że warto dać ludziom wolność. Ja zaryzykuję taką tezę yy, i tak sobie o tym myślałem, że takich ludzi, którzy odkrywają w sobie naprawdę wiarę jako dar, łaskę, jest niewielu na świecie. I że to są ci ludzie, o których Pan Jezus mówi, że to jest ta sól ziemi, ten smak. Że większość z nas to są ludzie właśnie zewnętrznie wierzący. I jeszcze raz podkreślam, to nie chodzi o ocenianie teraz kogokolwiek, tylko o to, żebyśmy wszyscy, słuchając tej Ewangelii, nabrali dużo pokory w sobie i zobaczyli, że nie zawsze to, co deklaruję jako moją wiarę, to, co pokazuję na zewnątrz jako moją wiarę, również te wideo wcale nie musi świadczyć o tym, że ja jestem człowiekiem wierzącym. Że to jest naprawdę łaska. I ta Ewangelia mówi prosto, jeśli nie wiadomo, jakby się spinał, nie wiadomo, jak deklarował, nie przyjdziesz do Jezusa inaczej, jeśli Ojciec cię nie pociągnie. Oczywiście, możesz to zrobić zewnętrznie, możesz to zrobić w tym sensie, że pokazać innym, wyjść jak na scenie aktor i zagrać tą rolę, ale to naprawdę jest coś, co jest łaską. I ta Ewangelia pokazuje mi osobiście, jak łaska wiary jest czymś kruchym, jest czymś naprawdę bardzo delikatnym. Jeśli odkrywasz tą delikatność, tą kruchość, tę kruchość w sobie, to kurde, nie bądź słoniem, który wchodzi w sklep porcelan- z porcelaną, czyli w życie innych ludzi z wielkimi nogami, buciorami, po to, żeby to wszystko podeptać, co jest tak delikatne. Jeśli naprawdę jesteś człowiekiem wierzącym, Też mówię do siebie teraz, to musimy rzeczywiście być bardzo delikatni. To jest to, co mówi papież Franciszek bardzo mocno. To, co kiedyś, pamiętam, mówiłem na pasterce, po tym, jak Olga Tokarczuk dostała Nagrodę Nobla i mówiłem o czułości Boga. Pamiętacie, czuły narrator. To jest, to jest właśnie ten pierwiastek, to jest ten język, to jest ten sposób myślenia. Albo mam w sobie czułość, bo wiem, że to, co we mnie jest delikatne, więc w drugim człowieku też to jest delikatne i w ten sposób się zachowuję, albo jestem jakimś słoniem w składzie porcelany, który niszczy wszystko, bo mu się wydaje, że on jest wierzący i teraz wszyscy takimi muszą być. Dobrego czwartku wam życzę. Trzymajcie się i do widzenia.